Dzień dobry, tutaj kanał. Jeżeli, proszę, żeby chyba mnie dobrze słychać, proszę nie narzekać z mojego głosu. No i ostatnio nie pojawiają się filmy od już jakiegoś długiego czasu. Jest to spowodowane tym, że nie podobają mi się przezwiska i ogólnie proszę o zaprzestanie przezywania mnie, gdyż jest to moim zdaniem no irytujące, jakby to ująć, i niepotrzebne. Jeżeli, jak widzicie, jesteśmy w menu gry i ten film jest tylko po to w sumie, żeby wam powiedzieć, o co chodzi, czemu z kanałem się skończyło, czemu, jak będzie, kiedy będzie, co kiedy. Ogólnie cały kanał będzie się opierać właśnie na tej grze Don't Starve Together, którą jej zakładkę możecie teraz tutaj zobaczyć. Będziemy w nią grać i ogólnie proszę o to, żeby mnie nie obrażać. No, jest to trochę wkurzające, więc proszę mnie nie przezywać i nie rozmawiać o tym publicznie, więc jeżeli mnie wysłuchaliście, to dziękuję. Gra Don't Starve Together to gra survivalowo-sandboxowa opierająca się na przetrwaniu jak najdłużej, gdy świat nasyła na ciebie coraz to nowszych przeciwników. Jak mówi tutaj napis Together, jest to wersja multiplayerowa, istnieje również wersja Don't Starve, która nie ma wielu mechanik. Czyli możemy już chyba zakończyć, gdyż nie ma co mówić. Po prostu tak jest. Proszę o nieprzezywanie. Niedługo wleci film. Najprawdopodobniej w sobotę, niedzielę wleci jakiś film na kanał. Filmy będą się pojawiać raz w tygodniu. I zaczynam oficjalnie serię z Don't Starve Together. Dziękuję za oglądanie. No i do widzenia. Zostawcie suba i lajka, motywuje mnie to. O, jeżeli ktoś będzie jeszcze rzucał jakimiś obelgami, to kanał się zakończy. Dziękuję.